Tak jak mówiłam, że w naszej wsi został tylko ten kościół i napisaliśmy taki projekt ratowania cmentarza, który też został zniszczony. Tu są zdjęcia, jak wyglądał cmentarz przed odchwaszczeniem, oczyszczeniem. Nie można było tam wejść, jest cały zarośnięty różnymi krzakami. Była tam kiedyś kapliczka, która praktycznie nie było jej widać, wchodząc na teren tego cmentarza. Tu już zaczynają się prace, pierwsze prace porządkowe. Opowieści o cmentarzu, co było w projekcie zaplanowane, że współpraca pokoleń, starsi, dzieci, będziemy poznawać historię tego cmentarza, będziemy razem przy nim pracować. Tu właśnie są schody, jest odkryta ta kapliczka, po której zostały tylko fundamenty. Szkoda, że jej nie widać całej. No i widać, ile zostało zrobione. Dzieci bawią się, układają puzzle ze znalezionych szczątków nagrobków. Sadzimy drzewka, bo była cała jedna strona wysadzona świerkami, które świerki oczywiście poginęły, pogniły. Zostało to odtworzone. Tu jest wyjęcie z ziemi pomnika, tworzenie alejki, wszystko własnymi siłami przy pomocy właśnie mieszkańców. Mieliśmy na celu też, żeby potomkowie tych, którzy zostali tam pochowani, być może przyjadą do nas, do Motarzyna i zobaczą, że to miejsce wygląda tak, a nie inaczej. Nie mamy się czego wstydzić, bo naprawdę zostało bardzo dużo zrobione. Pani Maria była u nas na prelekcji. Opowiadała opowiadanie, tylko pani Maria, bo ja przepraszam, tak, pani Bartczak też, opowiadali właśnie o trudnym dziedzictwie naszych ziem, poniemieckich ziem. Wydaje mi się, że ten projekt, pokażę jeszcze te nagrobki, ten projekt bardzo dużo dał ludziom do myślenia, że właśnie tak jak było mówione, to co mamy, to jest nasza historia, tak? Nie możemy tego potępiać, niszczyć. Ten cmentarz został zniszczony w 70. latach, nie wiem dokładnie kiedy, a najstarszy nagrobek, jaki udało nam się odkryć, jest z 1901 roku, czyli ktoś umarł w 1901 roku. Nie pamiętam, w którym roku był urodzony.
To mniejsza z tym. To nie ten, tam był 1901, nie ma tego zdjęcia. To są właśnie szczątki przy grabieniu, przy wyrywaniu tych chwastów, tych chaszczy. Odkrywaliśmy takie, proszę, jak pięknie zachowane, nawet farba złota jeszcze jest, gdzie u nas jak się teraz pomaluje, to po 2 latach trzeba na nowo malować. 1918. Są też odnalezione tabliczki, tylko tutaj chyba nie ma na zdjęciach dzieci. To są takie półokrągłe tabliczki malutkie. Naprawdę ja osobiście bardzo się cieszę, żeśmy się tego podjęli. Jesteśmy chyba, nie chyba, tylko na pewno jedyną miejscowością w gminie Tychowo, która coś takiego zrobiła. A można powiedzieć, że w co drugiej wiosce w gminie Tychowo są takie cmentarze. Nikt o to nie dba. To tak przy okazji naszego stowarzyszenia, bo stowarzyszenie nasze głównie ma na celu pomóc odbudowę tego kościoła. On został uratowany od zawalenia się, całkowicie groziło mu zawalenie, a przy okazji w naszym statucie mamy też promocję i odnowę wsi, pomoc w odnowie wsi. Więc staramy się pisać takie małe projekty, bo to był projekt Działaj Lokalnie na kwotę 4,5 tysiąca, które wykorzystaliśmy w całości, można w całości, na ten cmentarz. No co jeszcze mogę powiedzieć? Wszystko, tak? Dziękuję.
Wspaniały projekt, to gratulujemy tej inicjatywy.
Jeszcze tym się muszę pochwalić. Ostatnio właśnie 6 września odebraliśmy dyplom uznania od marszałka województwa zachodniopomorskiego, tak? Za nasze działania na rzecz zabytków.